No to zaczynamy. Dzisiaj takie wejście tutaj na samym początku nie jest łatwe, bo bez żadnych zabezpieczeń idziemy tutaj właśnie tędy do góry, do pewnego momentu, gdzie, gdzie są zabezpieczenia, gdzie będziemy mogli się wpiąć do liny. No już będzie bardzo bezpiecznie, będziemy szli po grani. No, będzie fajnie. No to da, idziemy, idziemy. Tu piękne widoki po prawej stronie. No jest ładnie, tam jakiś most budują, nie wiem, czy widzicie. Jesteśmy w cieniu. W słońcu jest ponad trzydzieści stopni. Mamy tu chłodzik, wiaterek. Piękna sprawa. Tak można odpoczywać. Weszliśmy tutaj, no i zapłaciliśmy tu dwadzieścia pięć kun, żeby sobie można było zwiedzać. No i w, w cenie tych dwudziestu pięciu kun kawa jest gratis, także popatrzcie, tu pan ma przygotowane kubki i ładnie robi nam tu kawę, że to super. No i mamy kawkę tutaj na wysokości.
Cześć, witam Was serdecznie, witam Was z Górnej Twierdzy. Razem tutaj z Maćkiem weszliśmy, zdobyliśmy tutaj takim szlakiem, ferratą Omiś. Doszliśmy do pięknego punktu widokowego, stąd popatrzcie, wszystko pięknie, ładnie widać. <laughs> No, jest tu pięknie. No więc żujemy słowo tu na tych wysokościach, tu jesteśmy bliżej nieba. Wy jesteście solą ziemi. Lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Kiedy dzisiaj od samego rana zastanawiałem się nad tym fragmentem Słowa Bożego, przypomniało mi się takie Słowo Boże z drugiej Księgi Kronik, odczytam je. To było zaraz po tym, jak Elizeusz doświadczył namaszczenia prosto z nieba i mieszkańcy miasta mówili do Elizeusza: patrz, położenie miasta jest miłe, jak ty, panie mój. Widzisz, lecz woda jest niezdrowa, a ziemia nie daje płodów. On zaś rzekł: przynieście mi nową misę i włóżcie w nią soli. I przynieśli mu. Wtedy podszedł do źródła wody, wrzucił w nie sól i powiedział: tak mówi Pan, uzdrawiam te wody, już odtąd nie wyjdą stąd ani śmierć, ani niepłodność. Wody więc zostały uzdrowione aż po dzień dzisiejszy według słowa, które wypowiedział Elizeusz. To jest niesamowite słowo, które pokazuje nam moc nowego przymierza. Elizeusz jako prorok Pana przychodzi i mówi: przynieście mi nową misę i nasypcie do niej soli. Sól symbolizuje to przymierze, symbolizuje obecność Boga, symbolizuje Jego namaszczenie. A ta nowa misa to jest nowe stworzenie w Chrystusie. Pan Jezus mówi o to wszystko czynię nowe. Wielu ludzi, którzy przyjęli Jezusa jako swojego Pana, nie doświadczają nowości tego życia. Często brakuje tej soli, często brakuje tego zrozumienia, brakuje tego objawienia, czym jest nowe przymierze, czym jest życie w nowym przymierzu. I to słowo w sposób proroczy pokazuje nam, że każdy, kto przyjmuje do swojego życia nowe przymierze, sól nowego przymierza, każdy, kto wchodzi w Chrystusa, on może doświadczyć obfitości. Może i powinien doświadczyć obfitości. Dlaczego? Dlatego, że zgodnie z tym proroczym przekazem Elizeusz mówi, że wody te zostały uzdrowione i one tylko mogą przynosić życie. O to się modlę dla każdego z was, którzy słuchacie tego, abyście w swoim życiu doświadczyli objawienia, czym jest nowe przymierze i postępowali za tym objawieniem, abyście mogli oglądać, co to znaczy być w Chrystusie, co to znaczy być w Bogu i co to znaczy chodzić w Jego życiu, co to znaczy chodzić w Jego płodności i co to znaczy przynosić Królestwo Boże wszędzie tam, gdzie jesteście. Błogosławię was tutaj.
Z samej góry, bliżej nieba. Także trzymajcie się. No i do zobaczenia jutro. Cześć.